Setkę dzisiaj lecę.
Jak tam zielony? Co ty jedziesz?
Go!
Dzięki, lecimy. Jest gleba. Ostro poszło. Jedna trzecia prawie, że za mną. Naprawdę pięknie wygląda ta kładka. Było tyle błota.
Nie jest kolorowo.
Panowie, kończymy. Taki ładny medalik dostałem. Witam Was serdecznie, MiłoszTV. Mamy dzisiaj siódmego grudnia, a ja właśnie wybieram się do Kórnika na zawody organizowane przez Kórnickie Bractwo Rowerowe, które się nazywają Zimowy Szwung. Organizator zaprasza na trzy trasy. Pierwsza to jest pięćdziesiąt kilometrów, druga to jest sto kilometrów i trzecia to jest sto pięćdziesiąt. Na tą ostatnią właśnie ja się zapisałem. Do przejechania mam z Kórnika, Rogalinek, Poznań w kierunku właśnie wzdłuż całej Warty i w Owińskach przeskakujemy na drugą stronę Warty, jedziemy przez Puszczę Zielonkę do Pobiedzisk, z Pobiedzisk do Środy Wielkopolskiej i wracamy do Kórnika. Więc będzie taka gravelowa nocna wyrypa. Mam przygotowane trzy lampki, także zapraszam na dzisiejszy film i relacje z zawodów zimowego szwungu.
Setkę dzisiaj lecę.
Setka. I taki ma tutaj setupik. Czy powiedz mi, to nie jest M T B, kurde, taki z barankiem, tak?
Tak, M T B przerobiony. Tak, tak, przerobiony. Właśnie na zimowe warunki sobie przerobiłem.
sto sześć, kibicujemy Wojtkowi. Dostaliśmy taką, proszę oto, torebeczkę i pomału wyciągniemy, zobaczymy, co tutaj jest. Proszę, numer startowy, Zimowy Szwung, sto pięćdziesiąt sześć, Oshi, batonik taki orzechowy, piękne nogawki, świetna rzecz, na pewno się przyda. No i pięć krówek. Słuchajcie, zjadłem też pyszną drożdżóweczkę i wypiłem pyszną kawkę. Mam tak, yy, kominiarkę, jakby się zrobiło zimno, albo jakby mi zmoczyło tą czapkę, no mam czapkę merino. Mam jeszcze tutaj kurtkę przeciwdeszczową, zapasową lampkę, to jest trzecia lampka. Mam tutaj dwa żele i batonika. I jeszcze tutaj z boku mam jeszcze dwa żele i jeszcze jednego batonika. Także to jest wszystko, co ja zabieram. Jak ja go tutaj sobie przygotowałem. Mała torebka na górę, tylko w zasadzie tutaj chowam telefon i tutaj schowam chyba tylko trackera. Tam mam zapasową baterię do przerzutki. I co jeszcze? Dwie lampki, na tej pojadę. Ta jest jako rezerwowa lampka Bontragera, którą mówiłem, i lezynę. No oprócz tego jeszcze błotniczek tylni, ten lekki, nie taki zimowy, dwa, dwa bidony i przedni błotnik. Także tak wygląda przygotowanie roweru.
To pomału kierujemy się na start zawodów. Jak tam zielony? Co ty jedziesz?
Ja jadę stówkę, rekreacyjnie, turystycznie, widokowo, krajobrazowo.
Rekreacyjnie. Tak, dużo zobaczysz.
Z noclegiem, po spokojnie.
Ach, z noclegiem nawet.
Trzy, dwa, jeden, go! Powodzenia!
Poszedł. Która to jest edycja?
To jest edycja czwarta. Wszyscy wiedzą, co znaczy pyra, wszyscy wiedzą, co znaczy szwung. Szwung znaczy szybko.
A powiedz mi, jakie jeszcze zawody organizujecie poza zimowym szwungiem?
No, klasycznie e, nasz gravelowy maraton Pyra Trail. No i Kórnicki maraton turystyczny. Typowo szosowa impreza e, latem. Jutro o godzinie dwunastej ruszamy z zapisami na Tour de Wośp. Ósmy już z kolei Tour de Wośp.
Powodzenia!
E, tradycyjnie będzie można przejechać się z nami w Kórniku i po okolicach. trzydzieści trzy kilometry, nie za dużo wiemy, ale to też jest styczeń, więc zdajemy sobie sprawę, że e, może być różnie pogodowo. Tylko nie zgub kamery.
Słyszałem, słyszałem. Widziałem ten film nawet.
Trzy, dwa, jeden, go! Powodzenia!
Dzięki, lecimy. Już był pierwszy fuck up, czyli <laughs> nie wgrała mi się trasa. Wydawało mi się, że się wgrała, ale a się nie wgrała. Kurde, nie pada. Na razie jestem mega zadowolony. Wcale nie jest zimno, około sześciu stopni. Są emocje! Jak na grzybach. Już niedaleko mam chyba do Rogalinka. Nie chyba, lecz na pewno. Nie wiem, co wy tu widzicie. <laughs> Czy cokolwiek widać. Mam nadzieję, że tak. Ale mam nadzieję też, że, że słychać, co ja mówię. Bo w tej chwili nagrywam to cały czas przez mikrofon, który widzę, że jeszcze chyba cały czas działa. Jakieś tam światełka przede mną. Póki co jest naprawdę przyjemnie. Były odcinki takiego dużego piachu. Było pod górkę trochę w błotku. Ale tak, teraz mamy piękną szutrostradę i mam nadzieję, że tutaj aż do Warty tak to będzie wyglądało. No a potem będzie trochę taka Amazonia, z tego co kojarzę przy Warcie. Rogalinek. I taka sytuacja, że wjeżdżam teraz na most, pod którym ostatnio przepływałem, płynąc z Rogalina do e, Poznania oczywiście. No a teraz jestem już na wysokości przystani tutaj w Puszczykowie. Nóżka podaje, jest naprawdę... Póki co jest dobrze, zobaczymy, kiedy przyjdzie kryzys. Jest gleba. Ostro poszło. Korzenie, tak, tu poprzeczny korzeń i gleba. Wszystko poszło na klamkę.
Uwaga, korzenie! Ta, pozbierałem się jakoś. Tak, tak. Hej. Zapierdzielasz i cyk. I gleba. I oczywiście jak na prawą stronę. Huh. Fajnie, że z rowerem nic się nie stało. Aczkolwiek, no, łapcia prawa <laughs> zbita, prawe bioderko zbite. No, było to niepotrzebne, ale no tego się właśnie takich rzeczy się nie przewidzi wszystkich, szczególnie jak się jedzie po ciemku. Hej, jedź, jedź. dwudziesty szósty kilometr i jednak mamy Amazonię. No i mamy autostradę. Który to jest kilometr? Sprawdźmy. trzydziesty siódmy. I wjechaliśmy, można powiedzieć, do Poznania. Kurczę, jak śmiesznie, że ostatnio tutaj pod mostem przepływałem i nawet sobie nie zdawałem sprawy, że tędy będzie trasa prowadziła. No i teraz lecimy bez mikrofonu. Jestem ciekaw, jak mnie słychać właśnie, jaka jest różnica, na pewno spora. No ale tak już niestety będzie musiało zostać do końca wyścigu. Dosyć szybko padła mi ta bateria w tej, w tym mikrofonie, nie spodziewałem się. Znaczy no, paliło się tam jeszcze na czerwono, ale wyłączyłem, schowałem, bo naprawdę wszędzie błocko, szkoda mi jej trochę, tego mikrofonu raczej. No i jedziemy. Sam jestem ciekaw, jakie to audio jest z samej kamerki w tej obudowie. Jak wygląda obraz w ogóle z tego. <laughs> Czy cokolwiek widać, bo GoPro to by raczej tylko białą plamę taką widziało. A może tu jest niewiele lepiej. I mamy most Królowej Jadwigi. A przed nami most Świętego Rocha jeszcze. No przelecimy przez cały Poznań przy tej warcie, więc będzie wszystko. I most Świętego Rocha, a ja mam przejechane czterdzieści trzy kilometry, czyli jedna trzecia prawie że za mną. Zleciało nawet. Jest godzina osiemnasta trzydzieści, a wystartowałem szesnasta szesnaście. Cześć, cześć, hej.
I mijam Naramowice i za chwilę będzie koniec cywilizacji poznańskiej, bo wyjadę tutaj z Poznania już za moment. No i dojeżdżam do kładki pieszo-rowerowej w Owińskach. Pierwszy raz tu jestem po ciemku, nocą. Proszę, ale ładnie oświetlone. No, pięknie. I mam... Który to jest kilometr? No, można powiedzieć, że sześćdziesiąty. Tu sobie zrobimy szybki bufecik, bo już nam się zrobiła godzina dziewiętnasta piętnaście. Jest naprawdę w lesie mnóstwo błota i mokro, i dlatego też najechałem na taki poprzeczny korzeń. No i poleciałem znowuż na lewą stronę i chyba sobie wybiłem trochę kciuk. Dobra, zostawiamy piękne Owińska i lecimy dalej w kierunku Pobiedzisk teraz. Tam by się stanę dopiero w Pobiedziskach na stacji Orlenu. Naprawdę pięknie wygląda ta kładka. No i dotarłem, można powiedzieć, do Puszczy Zielonki. I teraz kawał tą Puszczą Zielonką będę tutaj jechał przez Tuczno, Wronczyn, aż do Pobiedzisk. Okropny odcinek. No, tutaj zaraz będę już chyba szedł. I to w takim bagnie to nie będzie nic fajnego. No, i tak mówiłem. No dobra, nie ma co narzekać. Lecimy dalej. Wszyscy mają tak samo. Jestem w połowie wyścigu. siedemdziesiąt pięć kilometrów za mną, siedemdziesiąt pięć kilometrów przede mną. Cały czas jadę przez Puszczę Zielonkę. Nie jest to wymarzona droga. Albo jest tak jak teraz, czyli częściowo błocko, albo momentami jest trochę lepiej. Ogólnie średnio. Dużo błocka, dużo piachu, wolno się jedzie, mało przyjemnie. Tak bym to podsumował.
No, za chwilę powinienem dojechać do miejscowości Tuczno. Prawie osiemdziesiąt kilometrów za mną. Ciężko tam się jechało, o Jezu. Naprawdę. Było tyle błota.
dziewięć pięćdziesiąt już.
Dobra, zjem szybko banana. Chwilę sobie tutaj odsapnę, odetchnę i lecę dalej. No jeszcze przede mną siedemdziesiąt kilometrów. To już do Pobiedzisk zostało niewiele. I jesteśmy w Pobiedziskach. Ile wam pokazuję? Bo mi dziewięćdziesiąt cztery kilometry.
pięćdziesiąt siedem do celu.
Takie mam ładne butki. A, ciężko.
Ale już bliżej niż dalej, no.
Hot dog zjedzony, kawka wypita. E, troszeczkę się wygrzałem. Założyłem sobie kominiarkę teraz, bo się robi naprawdę coraz chłodniej. No i co? Zobaczcie, jak wygląda rower. I będziemy lecieli dalej. Nie jest kolorowo. I co, stówka rozmieniona? Tak, rozmieniona. Ale ten Orlen mi naprawdę bardzo dużo dał. Znowu jakimiś leśnymi duktami. Dobrze, że nie ma błocka takiego jak w Puszczy w Zielonce. Mieliśmy zbiorowe samobójstwo naszych latarek. Dwie padły w, tym, w tej samej sekundzie, nie? sto dwadzieścia pięć kilometrów za mną i dojeżdżam do Środy Wielkopolskiej. Tu ma być gdzieś Orlenik. dwunasta siedemnaście, ja piję kole. Fajne błota mamy tutaj?
Spodziewałem się czegoś mocniejszego, tak szczerze mówiąc.
Mocniejszego się spodziewałeś? Ale że będzie gorsza pogoda, czy że co?
Raczej, że gorsza pogoda, deszcz.
Yy, zadowolony, tylko no niestety ten początek, kurczę, może trochę za mocno albo coś, nie, bo teraz trochę walczę ze sobą, nie?
Ale jednak noc robi swoje, temperatura i kurde to błotko wszędzie, nie?
Tak, tak. Tak, tak.
No trasa jest moim zdaniem naprawdę trudna. To nie jest, to nie jest łatwy przejazd. Nie?
Nie, co zostało? Z dwadzieścia kilometrów?
Tak, równo. Panowie, kończymy to.
Bardzo mi było miło z wami jechać.
Mnie również. Zobaczcie, kurde, przejechałem z wami połowę trasy.
A tam machają.
Sekundowo już teraz, także śmiało. Życzę wam i tak jedną godzinę, pierwsza trzydzieści.
Dziękujemy.
I zapraszamy po medale, tylko potrzebuję wasze numery.
sto pięćdziesiąt sześć mój.
Filip i Mateusz.
Gratulacje.
Dziękuję.
Gratulacje.
E, bardzo fajną imprezę zorganizowaliście, było super.
Lekko nie było. <laughs> Nie, żartuję.
A tu jest wąż z wodą, jakbyście chcieli maszyny, tam kawałeczek dalej na tym murku założony, jakbyście chcieli maszyny chociaż z grubego
Tutaj jest wąż, dobra. O, widzę, widzę, no.
A,
spłukać, nie?
Dobra, chcielibyśmy.
knockout, no.
Ale dziękuję wam bardzo. Było naprawdę fajnie, fajnie.
My dziękujemy.
Dziękujemy.
Ktoś jest za nami jeszcze na tej trasie?
Oczywiście, raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób jeszcze jest w trasie.
Pięć osób.
Pięć osób. Ło, no to nie jesteśmy najgorsi.
To pierwsza dziesiątka, no, a nie druga.
Nie było D N F-u?
Nie.
No.
I gdzieś tam
Taki
Tak, no
połykał.
ładny medalik dostałem.
to szybko, nie?
Nas to już miał praktycznie za zakrętem.
Idziemy coś zjeść, umyć rower. Dobra, zupa gulaszowa, herbatka i lecimy do domu.
No i kończymy tą zimową przygodę. Rowerek umyty. No i się zrobiła mi godzina druga w nocy, druga dziesięć.